Ma, daję. Ma, da. ma, ma, la d. Kto? Kupa. Co ma? L d. Kuba, l Kto? Kupa. Co lubi? La d. Co robi? daje. Co la, je? Dy. robi? Głód. Kupas. Da. Hello. Komu? Le. Stoisz tutaj. poli. poli. kto. Kupa. Co robi? Dalej. Co daje? Na. Ty komu? Po, som låter